Dzień dobry, chciałem się pani zapytać, jaki będzie wynik meczu Polska-Argentyna?
2-0.
Kto strzeli gola?
Dla nas ten Lewandowski.
I?
Myślę, że dwa Lewandowski strzeli.
Obstawiam 2-1 dzisiaj dla Polski.
No 3-1 dla nas.
Remis.
3-0 oczywiście dla Polski.
2-1 dla Polski.
1-0 dla Polski.
Specjalnie na panią czekamy, więc zadamy to pytanie od razu. Czy pani jaki wynik pani obstawia dzisiejszego meczu Polska-Argentyna?
Mam nadzieję, że wygrają.
Ile?
Może tak jak ostatnio.
2-0?
Fajnie by było, ale no nie wiem.
Przyznam, że może nie jestem cały czas na bieżąco w temacie, natomiast oczywiście mecze reprezentacji Polski jak najbardziej oglądam i dzisiaj bardzo mocno będę kibicować w tej rozgrywce z Argentyną. Oczywiście mam nadzieję, że nasi wygrają. No i później wyjdą oczywiście z grupy, przejdą dalej.
Jaką taktykę na Argentynę by pan zastosował, żebyśmy dzisiaj mogli wygrać ten mecz?
Dla odmiany, żeby to nie była obrona Częstochowy. Do przodu, laga na Lewandowskiego.
Czyli laga, tak, ale precyzyjna laga, tak jak to mówi Szczęsny?
Tak, dokładnie. Jego lagi zawsze są precyzyjne.
Kto faktycznie może wygrać ten mundial?
Portugalia, Anglia, Hiszpania też ma. Tak, mocne. Z tych trzech bym.
To, co w tym roku robi Brazylia i Francja, myślę, że tak powiem, jest bez komentarza.
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Kto chętny na wywiad? Polska, Argentyna, jaki wynik?
2-0 dla nas.
2-0 dla nas, super. I kto strzeli gola?
Mam nadzieję, że Lewy.
Życzyłbym sobie przede wszystkim, żeby padła wygrana, bo uważam, że jesteśmy w stanie to zrobić, bo Argentyńczycy są trochę przereklamowani. Po tym, jak się obserwuje mundial też i z poprzednich lat, Argentyna po prostu generalnie na imprezach tego typu zawodzi.
Jak się zamurują, może będzie 0-0. Chociaż nastawiam się na taki wynik, to będzie bardzo kiepsko.
My już tu na panią cały dzień czekamy, żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, jaki będzie wynik meczu Polska-Argentyna.
Musimy wygrać, koniec, kropka.
Mi się wydaje, że będzie remis.
No muszą wygrać.
No właśnie, ile?
No 1-0, nie.
O, nie mam bladego pojęcia.
Remis.
Remis?
1-1.
1-1.
Tak.
2-1.
Okej, jak to strzeli gola dla Polski?
A Lewandowski.
Wygrają.
Polska gola!
Tak jest, Polska gola. Miłego dnia.